Witam w kolejnym filmie. Byłam dzisiaj w kilku miejscach. Generalnie kierowałam się na Gdańsk, coś chciałam załatwić, a jednocześnie stwierdziłam, że może zahaczę o Quality, bo wydawało mi się, że tam będzie dużo zapachów marki Rancé. Ale żeby podejść do Quality, tak wysiadam na Gdańsk Śródmieście. Stwierdziłam, że zobaczę, czy jest coś nowego w TK Maxie. A z kolei idąc do TK Maxa, wstąpiłam na moment do Yves Rocher, bo był powiedzmy taki plakat. Zresztą zaraz pokażę. Bardzo dużo czasu spędziłam <clears throat> w Quality. Bardzo dużo zapachów potestowałam. Oczywiście są testy bardzo pobieżne. Przebitki tylko jakieś zdjęcia porobiłam na początku, kiedy jeszcze miałam lekko jeszcze procentowy telefon. Posprawdzałam wiele zapachów, rozmawialiśmy też, dopytywałam o irysa, o fiołka. Właśnie niestety, powiem szczerze, na przykład ta wiśnia Olfactive Studio mi umknęła, odświeżenie jej. Dobrze, że sobie przypomniałam, że jest irys fiołek właśnie z Olfactive Studio, bo niestety właśnie nad czym ubolewam, problem w Quality tutaj w Gdańsku polega na tym, że na przykład jeżeli człowiek pyta o irysa czy fiołka, to nie ma za bardzo spontanicznych już wskazań. Jeżeli chodzi o fiołka, to na przykład wskazywanie zapachów, gdzie są w ramach tam wyszukiwarki na stronie Quality, na przykład coś dopowiada z fiołkiem. Co nie znaczy, że on jest tam naprawdę wyczuwalny. Jeżeli na przykład rozmawiałam, dopytywałam o te Houbigant, były dwa damskie, Bell oraz chyba Mon coś tam. No to wskazanie było, że po prostu kwiatowe. Prawda jest taka, że sprawdziłam oba bloterkowe, jeden bardzo szedł w paczule, a drugi szedł konkretnie nie tyle po prostu taki miks kwiatowy, tylko tak bardzo kwiaty takie pyłkowe. No to podejrzewam jakieś lipy, nie lipy, akacje, mimozy, tam właśnie mimoza się okazało. Ten mi się spodobał. Ten też sprawdzam. Zaraz jak zobaczę nuty, to może mi olśni, jakie tam były wrażenia. Wejdę na stronę Quality. Jestem na stronie <clears throat> Quality, tylko mam problem, nie wiem jak tutaj zmienić język. Chciałam, o jest, brands marki, więc tak.
Z Atelier sprawdzałam ponownie Noir Batem, bo jak dopytywałam o szampana, to ta pani jak sprawdzała, właśnie wyszukała jej szampana w tym. Jakaś tam szampanowość wytrawna jest, ale taka bardziej musująca i żywsza jest oczywiście w Pink Me Up z Atelier, które znam. No jeszcze z sprawdzania miałam też próbki z Sopockiego stylu, a ten Noir miałam chyba też później jakiś tam mały dekant od kogoś, nie wiem. Z Amouage pojawiły się dwa nowe atary, ale mi atary Amouage'a rozczarowują, także tutaj nie, ale pobieżnie sprawdzałam ponownie połączenie róży z cynamonem, czyli Crimson Rocks. Dziś chyba nawet mam dekant w ogóle. Oraz z tej serii Garden czy Gardens te najmniej mi znane Delight i muszę powiedzieć, że ładne są. Są słodkawe, ale takie ładne, no bo wszystko po angielsku. No dobra, na szczęście tutaj są trudne słowa. Jest trochę nut słodszych. Powiem tak, one są takie słodkawo-urokliwe. Słodkawo-urokliwe i to mi się faktycznie spodobało. Sprawdzałam podobnie Royal Tobacco, ale tam właśnie też mocno te przyprawowości. No mamy tutaj na przykład goździki, różne inne przyprawy, kardamon. Muszę znaleźć, żeby nie było po angielsku. Pani pokazywała jej największą traumę, czy największą traumą Silver Oud. Co tam jeszcze? Skarner Barcelona. Później sprawdzałam, była pokazywana ta skóra, ale pod kątem czego zaraz zobaczę.
Czegoś innego. Nie chodziło w ogóle o tą kwestię tytułowej skóry. No ale teraz już wrażenia są za mało. Za mało. Za bardzo po czasie. Za dużo testów naraz. Ta figa Barcelona chyba trochę szła w kokosowość. Odświeżałam sobie zapachy niektóre Bocleta. Ten zapach to jest takie połączenie róży z porzeczką, bardzo w stylu tych porzeczek dawnych Yves Saint Laurent, In Love Again i tak dalej. Także jak ktoś tęskni z takimi klimatami, to ma Marbella Carner Barcelona. Je dobrze zapamiętałam, więc może być jako fragment miniaturki. Sprawdzałam czarne, ale tak tylko z atomizerów. Volcano są bardzo ciekawe. I powiem, co było naprawdę mocno czuć. Więc było czuć kadzidło, był wyczuwalny wetiwer, labdanum, taki mocny ciężar tego zapachu. Ciekawy. Naprawdę Volcano, takie zetknięcie samym zapachem osadzone na atomizerze bardzo dobre. I właśnie też te Sandor. I tam one chyba dosyć tak skórzanie było, ale tak mroczne. Natomiast bardziej pamiętam jednak, że te cztery rzeczy mocno wyczuwałam w wulkanie, także wulkan sobie robię jako screen, bo je miniaturki, bo bardziej zapamiętałam. No dobra, na razie zostawmy Carner Barcelona. Niektóre tam z Xerjoff odświeżałam, ale to bardziej znam tak większość z sopockiego stylu. Z Cliff Christian pani pokazywała mi chyba coś z hedonizm, czy jakoś tak. Hedonistic. A propos czego to było? A propos wiśni. Ale ta wiśnia była taka dosyć coś gryczanego. Teraz zobaczmy, od czego to może być. Czasami w niektórych zapachach, gdzie jest wiśnia paczula, coś takiego jest. Ale gryczaność potrafi być czasami w niektórych składnikach z tonką, czasami w niektórych składnikach z sianem, czasami nawet może i w różnych innych jakichś tam powiedzmy wiśnio-migdałowych heliotropach, nie heliotropach też może być, mogło być. I w czymś jeszcze. I właśnie paczula, ja nie mam akurat takiego składnika paczula, który idzie w gryczaność, ale Generalnie znam jeszcze taki inny składnik, który podejrzewam, bo czasami tak jest, że mamy zapach z wiśnią czy z tonką, jest jakaś grycza, na przykład BDK, Barusz z wiśnią, więc jakby czasami coś takiego jest. No tu je trochę mocniej zapamiętałam, więc też by mogło być do miniaturki, ale i tak nie dam tylu rzeczy z quality do miniaturki, bo jeszcze jest opowieść wcześniejsza o Yves Rocher. Trochę było rozmowy odnośnie Creed, te dawne Creedy, nowe Creedy. O, z tego było 5 zapachów. I było tak. Było. No, słodkości, szafran i tak dalej. I to był klimat Baccarat Rouge. Te były w stronę takiego, powiedzmy, mojito, nie mojito, ale coś było na słodko. Niby miały być takie nadmorskie, ale takie bardziej były jednak cytrusowe, nie wiem, to nie te mojito, pomyliłam się. One były bardziej cytrusowe, miały być niby morskie, ale to takie nie do końca. Tego chyba nie było Hydra. Zaraz zobaczę, które było. Było 5. Bardzo ciężkie flakony, w sensie ciężkie korki. Tego nie było. Nie kojarzę takich nut. O, i to połączenie było. I naprawdę było czuć właśnie śliwkę, różę i paczulę. Takie połączenie, pamiętam, było. I teraz jeszcze był taki zapach. Może to ten? Nie, to chyba nie ten. Jeszcze zobaczmy ten. Tak, właśnie był taki zapach, gdzie była cytrusowość, gruszka i trochę taki lekko wpleciona irysowość, której tu nie ma, ale ja wiem, jaki to składnik może mieć trochę gruszki, trochę irysowości, takiej po prostu dodatkową. I powiem szczerze, że ten zapach był tak niesamowicie w stylu, <laughs> ja go nie znałam wcześniej, zapachu Felis, który stworzyłam, gdzie jest gruszka, gdzie jest przestrzeń, gdzie jest powietrze, gdzie jest lekka irysowość, gdzie jest po prostu przepiękna świeżość, przestrzeń, urok i lekka, szlachetna cytrusowość, ale tak właśnie niuans do tego irysa i niuans do tej gruszki, także Także tak, to jest ta marka. Conte Parfum, jak dobrze wymawiam, także co my tu mamy? Eight&Bob zaaplikowałam sobie na skórę, więc mocniej mogę powiedzieć, szóstkę. I trochę było cytrusu, tam składana bergamotka, zrobił się tak herbaciany, trochę też cynamon. Fajny był to zapach. Mamy właśnie bergamotkę, mamy cynamon. Potem się bardziej ostudził w coś takiego lepkiego, więc to labdanum, benzoes. Ale to faktycznie trochę mocniej poznałam, bo tak jak mówię, to akurat zaaplikowałam na skórę. Co my tu jeszcze mamy? Flora i Ku rozmawiałam, są tylko w jednym quality, bo tam są wymogi, obostrzenia i w ogóle. Zaraz jeszcze opowiem o Franck Boclet. Hervé Jonte nie widziałam, żeby było. Houbigant zaraz jeszcze opowiem. Dwa zapachy były z tej marki, bo się mawia Brosso. Ja kiedyś miałam różne zapachy, miałam róże, miałam bergamotkę, dałam w zasadzie mojej mamie, ale dla mojego taty. Mam też jeden flakon teraz Ble. I są ciekawe, z takim trochę dawną emocją, ale ogólnie intrygujące, zmienne, wieloelementowe i w ogóle. Miałam kiedyś rose, miałam kiedyś fiołka, także trochę jeszcze miałam lila, saltodekant akurat, ale miałam fiołek chyba z miętą, taka chyba nazwa flakon, bardzo ładne flakony. Trochę z Kiliana poznałam, w sensie <laughs> dwa nowe na przykład, ale też niektóre sobie odświeżałam. O L'Orchestre muszę jeszcze opowiedzieć. Z Lorenzo Villers były dwa zapachy, lubię kilka zapachów, Micallefa nic sobie nie odświeżałam za bardzo. Z Kurkdjian zapach zaaplikowałam na skórze a propos w ogóle kwestii lasu. Ostatnio rozmawiałam w Galilu, z tego co mi wiadomo, będzie chyba ta marka Kurkdjian i najprawdopodobniej w Galilu. Wyłączność, a nie w Quality. Były trzy zapachy Mixela, mogłam sobie to sprawdzić. Pani pokazywała też Fantomas, że Fantomas nie lubi z Nasomatą. Olfactive Studio odświeżałam sobie wszystkie szoty. To zaraz opowiem. Chyba jest nowy zapach z Parisa, to mogłam sprawdzić. Sprawdzałam nowy zapach Romy, perfumu Roma, ale to tak na słodko. No tak niby kokos, ale w migdałowości, no nie do końca, nie do końca. Z Rancé niestety były tylko trzy zapachy. Roża to już mówiłam. Odświeżam sobie ten zapach z L"eclerc, tak po takiej powiedzmy nie za ciężkiej pudrowości, ten zapach z Iris, Iris w nazwie. Z Widiana jakieś tam niektóre, London na przykład malina ze skórą. Dosyć styl Tuscan Leather, ale trochę może ładniej, z dodatkiem tej maliny.
Tak, natomiast na pewno zaraz sobie jeszcze mocniej chciałabym poopowiadać odnośnie kwestii Rancé, odnośnie kwestii Olfactive Studio, Rancé Olfactive Studio oraz L'Orchestre. Ale to już a propos L'Orchestre, tak pobieżnie sobie wejdę tutaj. Ja mogę od razu powiedzieć tyle, że mam flakon, teraz pewnie Essence, gdzieś mam, ale gdzie mam, to nie wiem. Trochę posprawdzałam. Sprawdziłam trochę te lemoniadowe, nie wszystkie chyba były. Sandał jest dosyć taki mleczny, kremowy, bez problematyczności. O Rose Trombone chyba ta pani właśnie mówiła, ale ich nie było. Natomiast sprawdzałam trochę jeszcze wetiver i to, co chciałam powiedzieć, to o tych bym chciała opowiedzieć, bo to był taki trochę efekt jakby osmantusowej herbaty. Osmantus jest takim kwiatem dosyć idącym, mającym te możliwości takie herbaciane, na przykład jak też Absolute Champaki, czy niektóre ujęcia jaśminy, takie są jaśminy takie bardziej herbaciane. Natomiast tutaj, no nie wiem, co dał efekt, najbardziej chyba ta bergamotka, ale z czym dała, że, znaczy, nie wiem, czy to są kompletne nuty, ale no herbatę mamy też w nazwie, więc jakby to, że herbacianość to nie jest dziwne, ale dlaczego tutaj się zrobiło tak osmantusowo? Nie ma tu żadnych za bardzo owoców, chociaż nie wiem, czy tam w rozpiskach szerszych na flakonie nie było jakichś tam owoców. W każdym razie nie wypadło to ciepło korzennie. Bardziej jednak herbacianość owocowo-kwiatowa. No i ten zapach zrobił na mnie dobre wrażenie. Ten mleczny sandałowiec, właśnie, no i mamy sandałowiec, ale mamy też właśnie dodatkowo jeszcze mleko. Ciekawe, do czego porównują tą różę. Do róży, którą znam z butikowej marki Arbles. Miałam jeszcze Olfactive sprawdzić. Sprawdzałam ponownie różne szoty, ale zapomniałam sprawdzić ponownie, odświeżyć sobie róże. A może róże, wiśnie w close-up z Olfactivem. Więc tak, jakie to szoty? Właśnie pytałam o fiołka, pani szuka, co ma fiołka, mi chodziło, że fiołek wyczuwalny, no i w końcu nawet mają zapach z fiołkiem w nazwie, ale właśnie następuje sprawdzanie przez internet. A mi się po prostu pokojarzyło, że właśnie tutaj jest Violet Shot. No i ładny jest to fiołek i taki właśnie z takim trochę aromatycznością, zielonością. Irys jest takim trochę z czymś takim, powiedzmy, ptaszernianym.
To te nasiona, pewnie taki tutaj efekt. Szypr, taki trochę szypr gourmand. Więc mamy te cieplejsze, słodsze nuty, ale też mech patrzyła taką zasadniczą kwestię, jeżeli chodzi o szyprowość, ale też właśnie tam zaokrąglenie, jakaś słodkość labdanum. Sprawdzałam też ponownie różę, wanilię też sprawdzałam. Wanilia z takimi dodatkami, właśnie takimi suszone owoce, mirra, benzoes, tak właśnie powoduje to, że ta wanilia jest ładną, taką z przełamaniami, z jakimiś upojnościami, także właśnie może tą wanilię sobie zrobię screen, żeby pamiętać, żeby w jakichś tych jeszcze dalszych odcinkach z wanilią opowiedzieć. Jeszcze miałam jakiś trzeciej marce. Także trochę zrobiłam też odniesienie do marki Roja, gdzie też tam kiedyś obiecałam, że coś tam możesz kiedyś opowiem, natomiast podtrzymuję moją wersję. Niestety zapachy totalnie nie warte swojej ceny. Flakony wcale nie robią wrażeń, które wyglądają to w ogóle już tak bym powiedziała dramatycznie pod kątem jakiegoś ulokowywania tych elementów, tych błyskotek. No nie wygląda to dla mnie jakościowo, tylko tak właśnie przesadzone. Jednak czasami się ten minimalizm w flakonach niszowych bardziej obroni. No i te zapachy są jakieś takie albo w stronę mainstreamu, albo coś mi brakuje, albo jakoś takie nikłe, nie nikłe, no nie wiem. Niestety rozczarowuję, mówię o marce Roja. Natomiast miałam też opowiedzieć o marce Rancé, bo mówiłam, że posprawdzam ponownie różne rzeczy i tak dalej. Będę go posprawdzać w Quality, ale niestety w Quality były tylko 3 zapachy. Było Desirée oraz było dwa zapachy z tego, tylko teraz muszę się tutaj upewnić i było tak, jak dobrze pamiętam, to oraz to. Nie było żadnych zapachów z tego, ale o jednym będę tylko opowiadać. A kiedyś opowiadałam o Eleonore, których mam flakon, oraz opowiadałam o Josephine, których mam flakon. Zresztą nie pierwszy raz. Więc był ten zapach. I mogę powiedzieć tyle, że jest to zapach ładny i jest to połączenie róży z takim trochę efektem porzeczkowości, której tutaj nie mam. Jest trochę klimat Josephine, ale jakby tak słodziej. Może nie cukrowy, ale jednak osłodzony. To jest co ciekawe. Josephine ma słodsze nuty, jakieś tam wanilie ma wpisaną i tak dalej, no ale po prostu jakoś wydźwięk prawdziwy, <laughs> realny jest inaczej. W sensie tutaj może mniej nut słodkich, ale wypadało to na mnie słodziej niż Josephine, na tyle co je pamiętam. Musiałam sobie mój flakonik namierzyć, ale chyba wiem, gdzie go mam. Po dłuższym czasie trochę się tak osłodziło w taki klimat trochę delinowy i ten zapach chyba powstał gdzieś około 2 lata po Delinie. Może to jest podobieństwo przypadkowe albo celowe, w każdym razie ten początek jest bardziej takie połączenie róża, porzeczka, bardziej takie wytrawniejsze, bo nawet na początku na bloterku było słodziej, na mojej skórze była taka bardziej wytrawna porzeczka, ale z czasem się osłodziło w stronę Deliny. Jednak bardziej mi pasuje, jednak taka zaostrzona, jednak bardziej mimo wszystko Josephine. Przypomnę, jakie są nuty Josephine.
To akurat róża porzeczka są. O tych za bardzo nie opowiem. Wiem, że ananas czułam. To pamiętam. Trochę taki klimat porzeczka, ananas, jakieś takie rzeczy. Trochę taki klimat trochę jak Aventus, ale podejrzewam, że to było dużo wcześniej niż Aventus, nie wiem. Natomiast ten już był taki chyba bardziej cytrusowo-koloński, nie wiem. Raczej tak widząc po nutach. Lawenda, gałka, grapefruit, bergamotka, także tak bardziej taki klasyczny koloński, ale nie jakiś zły. Fajnie te flakony wyglądają. Marka, przypomnę, Rancé, tu brakuje akcentu, czy Rance, czy Rancé. Bywa budżetowo dosyć. Teraz trochę ceny podskoczyły, no ale na przykład Luxury for Less. Ja na przykład miałam flakon Josephine, później już nie miałam mililitrów i po czasie znowu miałam flakon Josephine właśnie z tych rzutów fajnych cen na Luxury for Less, ale będę opowiadała o tym zapachu, który jakiś czas temu zamówiłam. Mam go w końcu do odbioru. Już sama nie wiem, który zaraz sprawdzę. Moment. Te, o tych będę opowiadała. Nuty nutami, takie nie do końca moje, ale świetna cena. I te wskazania właśnie do dawnych Yves Saint Laurent Love Again przekonały mnie. Mówię, że to nie do końca moje, dlatego że w tym zapachu mamy na przykład lawenda, która może być problematyczna. Neroli za tym generalnie nie przepadam. Gardenia, a raczej nie Ylang Ylang różnie. Sandałowiec różnie, także no zobaczymy. Ale wskazania, fragmenty opisów i wszelkie informacje, które znalazłam i jeszcze ta super cena zachęciły mnie, żeby jakiś czas temu skorzystać, zwłaszcza, że tak jak mówię, była świetna cena, a te wszelkie takie opinie, które wskazywały na pewne roślinności, w ogóle taki udany klimat, były tak optymistyczne, że chciałam go kupić, a jak zobaczyłam, w jakiej cenie go jeszcze mogłam utrafić, to już jak go chciałam utrafić, jeszcze ta bajeczna cena, to już tak musiało się skończyć.